Oliwia Wichucka i Szlachcic.
Proszę.
Jest ją.
O, tu mamy tutaj, to jest jakiś nieduży koń chyba, to jest poniak.
Tak, tak, tak.
I tak żwawo galopuje do przeszkody numer jeden, ale ładnie, z ruchem konia. Dobrze, no troszkę może więcej w lewej łydki, troszkę więcej w tych kucykach, one tak mi się zdarza, że często wpadają w zakręcie. O, tu jest fajnie, tu jest dobrze przejechany zakręt. Dobrze, bardzo ładnie. Dobrze, łuk narysowany. Dalej trzymamy dobre, równe tempo. Dobrze.
No, Szlachcic jest bardzo dobrym nauczycielem.
O, proszę, głowa do góry. Niepotrzebnie tam w tym skoku ta głowa troszkę spada na dół, bo od razu się gubi równowaga. Tam troszkę zwolniliśmy w tym zakręcie, ale dobrze, bardzo ładnie. No tylko mówię, mam zastrzeżenie, żeby nie, nie patrzeć pod nogi, jak jesteśmy w, w powietrzu.
A to dużo dzieci tak robi.
Ładnie brodę do przodu wyciągać i trzymać ładnie przez to sylwetkę.
Nosek do góry.
O tak. Mówię, tutaj by trzeba było popilno-, przypilnować tego aspektu, bo ra-, dobra jazda, równy rytm, dobry dosiad, tylko ta głowa spadająca na dół na skoku nie, nie pomaga.
Ja się zastanawiam zawsze, co to dzieci widzą pod tymi nogami. <laughs>